To mi możesz zadać pytanie.
E, o czym będzie prezentacja?
O budowaniu fundamentów w projektowaniu gier. To pogadamy sobie trochę o zarządzaniu, pogadamy sobie też troszkę o tym, jak zacząć i tak naprawdę pogadamy sobie o dużej ilości rzeczy.
O właśnie, widzicie, zadając takie oto pytania, możecie zgarnąć takie fajne naklejeczki i możecie sobie je wkleić do e, gry konferencyjnej, także, także zachęcam. Zwłaszcza, że no tutaj jest tych pięć pakiecików do, e, do wylosowania właśnie jutro na zakończenie. E, się zastanawiam, czy... No dobrze, ale to Adriana pewnie opowie więcej o sobie, więc może nie będę już tutaj przedłużał.
Nie, proszę, nie, proszę, proszę.
Dobrze. Napisała mi, że jest studentką informatyki z pasją do tworzenia gier. Przez lata eksperymentowała z różnymi rolami od, program, od programowania i grafiki po pisanie scenariuszy. W końcu znalazła się w roli project managera, gdzie może skutecznie wspierać zespół swoją wszechstronnością. I poprowadzi właśnie nam e, prezentację pod tytułem Fun- e, Budowanie fundamentów, czyli organizacja pracy w projektowaniu gier. Oddaję jej głos.
Dziękuję i witam na mojej prezentacji. Tak jak Patryk powiedział, pogadamy sobie trochę o samych fundamentach, bo projekt nie stoi tylko tym, żeby był dobry programista, dobry grafik, scenarzysta, ale też musi być ktoś, kto będzie zarządzał tym projektem. I to jest bardzo ważna osoba, bo bez tego, żeby mieć taką osobę, jeżeli nie mamy takiej osoby, to ten projekt się rozleci po prostu. Halo? O, dobra. Trochę wprowadzimy się do zarządzania projektami, jakieś takie poznamy podstawowe modele i metodyki, wybierzemy odpowiednie narzędzia dla Was, pokażemy troszkę takiego zastosowania tych narzędzi, pokażę właśnie też, jak optymalizować proces tworzenia gier. Będziemy trochę ewaluować swoje postępy w tych grach. Porozmawiamy o komunikacji, która jest bardzo ważną częścią tak naprawdę w projektowaniu gier. No i sobie podsumujemy tą prezentację. Hmm. Więc tak naprawdę zarządzanie projektem to planowanie, organizacja oraz motywowanie samego zespołu. Jest to procedura, y, przy, która polega na osiąganiu pewnych celów. I czasami e, mogą to być e, przedsięwzię- małe przedsięwzięcia oraz duże przedsięwzięcia. E, więc każdy projekt powinien mieć osobę, która będzie zarządzać tym projektem. Czy to może być główny programista, czy może to być desygnowana osoba do tego projektu.
E, W każdym projekcie musimy zwrócić uwagę na takie kluczowe aspekty jak zakres projektu, czy to będzie ogromny projekt, czy to będzie mały projekt, e, to też jest ważne. Musimy pomyśleć sobie, ok, ile czasu chcemy sobie przeznaczyć na ten projekt, bo nawet jeżeli to będzie wasza pierwsza gra, to musicie sobie pomyśleć, czy chcemy realizować tę grę dwa lata? Nie wiecie może, ale dajcie sobie deadline. Dajcie sobie czas, na którym stwierdzicie, ok, to jest y, tyle czasu zajmie mi y, zrobienie tej gry. Koszt. E, no, trzeba opłacić ludzi, którzy wam pomagają. Albo robicie to ze znajomymi, robicie to za darmo, ale no, to, to jest praca, więc jest to coś, co wymaga y, waszego czasu, więc tutaj kosztem może być wasz czas i po prostu praca po godzinach. Jakość. Nie wszystkie gry muszą być niezwykłe, nie, niezwykle zrobione, jeśli chodzi o technikę samej gry. No ale zawsze dbamy o to, żeby jednak ta jakość tego projektu była jak największa. Zasoby. Zasoby ludzkie, zasoby w kontekście marketingu, czy po prostu dostępnych asetów w grze. To są też kluczowe aspekty. Ryzyko. No, w każdym projekcie zawsze będziemy musieli podejmować ryzyko. Ryzyko tego, że poświęcimy pełno godzin do tego, żeby zrealizować ten projekt i nic z tego nie wyjdzie. Musimy pamiętać o tym, że każdy projekt to ryzyko. I musimy się komunikować. I to jest coś bardzo ważnego. Komunikacja między zespołem jest kluczem do zrealizowania projektu. Jeżeli nie będziemy rozmawiać ze sobą, nie będziemy mówić o tym, co nam leży, co nam nie leży w tym projekcie, no to nie zrealizujemy go ostatecznie. I chcemy pewnie zbudować sobie jakiś harmonogram. Harmonogram jest ważny, bo bez niego tak naprawdę nie będziemy wiedzieli, okej, zrobiliśmy jakąś tam rzecz, ale nie określiliśmy sobie tego czasu i będziemy robić tą grę dziesięć lat. Tak jak niektórzy twórcy gier, <clears throat> Yandere Dev, <laughs> jeżeli wiecie, to wiecie. Poznamy teraz takie podstawowe modele oraz metodyki. Takim najstarszym w sumie, najstarszą metodyką jest waterfall. I to jest takie mm, liniowe, sekwencyjne. Robimy jedną część, idziemy do następnej części. Jednak od dwa tysiące dziesiątego około w branży I T i również w branży gier mamy coś takiego jak Agile. I to jest, tak jak nazwa wskazuje, coś zwinnego, czyli E, Skupiamy się na tym, żeby jak najbardziej celować w uzyskanie jak najlepszego efektu. Agile polega na tym, żeby jak najmniejszą liczbą zasobów osiągnąć jak najlepszy cel, jak najszybciej. E, Mamy mieć dużo współpracy, musimy być elastyczni, skupiać się na tym, co może inwestor lub sam zespół oczekiwać, ciągle to dostosowywać i stworzyć jak najbardziej um, odpowiednie zmiany, które przyniosą jak najlepszy produkt. No i teraz się pojawią takie dwa trudniejsze e, określenia. E, Scrum to jest e, taki framework e, Agile'a i polega on na tym, żeby pracować iteratywnie w pewnych okresach czasu, które nazywamy sprintami. I sprint to jest taki czas, e, okres, który może trwać od jednego do czterech tygodni, zwykle tam dwa tygodnie, e, w którym mamy przez, przeznaczone dla danego zespołu scrumowskiego, czyli dewelopera, project, project ownera i co, który, którzy tworzą cały zespół, to żeby zrealizować pewne zadania. I mamy Kanban. Kanban jest prostszy, bo to jest tak naprawdę, możecie go sobie wyobrazić jako tablicę, na której mamy zadania, które musimy zrealizować, rzeczy, które realizujemy aktualnie oraz zadania skończone. No i jest taka rzecz w Kanbanie, że staramy się, żeby jak najmniej zadań robić jednocześnie. Staramy się zadbać, żeby skończyć wszystkie zadania, zanim zaczniemy kilka innych robić, ponieważ no, nie jest efektywnym, żeby pracować jednocześnie nad wieloma zadaniami naraz. E, więc musimy wybrać sobie też odpowiednie narzędzia, jeżeli chcemy zrobić taką grę. No i takimi kluczowymi e, kryteriami będzie skala projektu. No bo jak robicie projekt w jedną osobę, no to nie potrzebujecie jakichś takich niezwykłych narzędzi. Potrzebujecie może e, nawet notatnika. Po prostu potrzebujecie wiedzieć tak naprawdę, co musicie zrobić. Musicie mieć plan. Jak chcecie zrobić grę, nie możecie tak po prostu e, zacząć jej robić, bo to nie przyniesie żadnych skutków. Jeżeli nie macie planu, to e, ta gra nie zostanie zrealizowana. Wielkość zespołu. No, no jeżeli macie ogromny zespół i jesteście w firmie, to pewnie używacie Jiry. E, ale e, tak, taka jeszcze, tak wspomnę jeszcze, Jira jest płatna, niepłatna do dziesięciu osób, e, więc jeżeli planujecie też w sumie e, korzystanie z jakichś takich narzędzi i będziecie uderzać do wielkich studiów, to też możecie sobie poćwiczyć ją e, tak, tak personalnie. E, no ale no, ona jest przeznaczona w sumie do takich większych zespołów. Budżet.
No, te naj, największe programy, takie jak Jira, Trello, o których zaraz jeszcze powiemy, są płatne, są bardzo drogie dla przeciętnego użytkownika, ale do dziesięciu osób e, włączonych w projekt są za darmo. No i tak jak mówiłam, omówimy sobie narzędzia takie jak Jira, Trello, Trello oraz Excel. E, I tak, to jest Excel, który jest dość zaawansowany i to jest mój ulubiony Excel, który dopracowywałam wiele lat, tak naprawdę. I e, przejdziemy sobie po nim tak trochę, bo, bo to jest dobre wprowadzenie do tego, jak korzystać z Jiry oraz Trello. E, osobiście uważam, że filtry są niedocenianą częścią tak naprawdę e, projektów, e, bo jeżeli przeglądamy sobie zadania, to warto sobie na przykład przeglądać po kategorii. I tutaj spojrzymy sobie na kategorię. E, nie wiem, czy dobrze widzicie w ogóle to, e, ale tak. E, mam pierwszą kategorię, czyli zarządzanie projektem. I ja sobie przypisałam, że muszę za-, za-, rozpisać zadania dla projektu. Czyli e, jeszcze dodałam sobie opis, czyli dodać, e, dodać nowych twórców e, do projektu i przypisać im zadania. E, I mam coś tutaj też takiego jak priorytet. No bo nie wszystkie zadania są tak samo ważne. Tak standardowo używa się priorytetów niskiego, średniego oraz wysokiego. Musimy też pomyśleć o tym, że te kategorie są, jeszcze wracając do nich, dość ważne, jak mamy takiego Excela, jeżeli go sobie chcemy sporządzić. Bo ważne, no bo mm, możemy sobie tak trochę pilnować, co tak naprawdę robimy, czy, na czym najbardziej się skupiamy. I mamy też tutaj kod, mamy design gry, narrację, skupienie się na interfejsie, grafice dwa D, trzy D, fabule, lokalizacji, czyli budowie e, przestrzeni, w której odbywa się gra, na muzyce, e, na, e, na trybie sieciowym, testowaniu, e, testowaniu, czy ta gra w ogóle jest, e, no powiedzmy, e, jakościowa, czy spełnia standardy, nie ma bugów, lagów, e, quality assurance, czyli to jest coś takiego, żeby po prostu dostarczyć najlepsze doświadczenie dla danego użytkownika. Musimy też skupić się o tym, że jeżeli chcemy wygrać, wydać tą grę, musimy skupić się na marketingu i, i mamy też coś takiego jak wsparcie techniczne, czyli dokumentacja yy, i ciągłe update'y, jeżeli będziemy trzymać się wydawania tej gry dalej. Yy, no i jeszcze tutaj są dwa wykresy, no i mamy tutaj statusy danych typów yy, zadań akurat oraz jakiś wykres priorytetów. Czyli możemy sobie pomyśleć, ok, mamy bardzo dużo rzeczy, które mają średni priorytet, ale jeżeli na przykład by było tak, że mamy bardzo dużo rzeczy, które mają wysoki priorytet, to żaden nie ma tak naprawdę wysokiego priorytetu.
No i teraz przejdziemy do Trello. To jest tablica Kanban, bo przynajmniej ja korzystam z Trello w taki sposób, że wykorzystuję tablicę Kanban i to też jest taka bardziej rozwinięta tablica Kanban. Mamy coś takiego jak backlog. Backlog to jest taki zbiór zadań, które będziemy musieli zrealizować. I będziemy przerzucać dane, dane, dane zadania pomiędzy właśnie te, te kolumny. Czyli o, mamy też jeszcze coś takiego jak design, to wrzucamy tutaj rzeczy do designu, co, co aktualnie robimy z designem. Mamy rzeczy do zrobienia, te, które aktualnie robimy. E, mamy rzeczy do code review, e, no bo czasami rzeczy muszą być poprawione. E, mamy rzeczy, które są aktualnie testowane i zadania zrobione. I jeśli chodzi właśnie z zadaniami zrobionymi, czemu w ogóle je trzymamy dalej? No bo może się zdarzyć tak, że zadanie wcale nie zostało zrobione, bo zostało zakończone, ale nie działa poprawnie i trzeba wrócić z powrotem do tego zadania. No i tutaj możemy jeszcze tak trochę dodatkowo, poza opisem danego zadania, tworzyć etykiety, o których wcześniej wspomniałam. Tam nazwane to było kategorie. I ja właśnie sobie zawsze lubię tworzyć te etykiety, żeby przypisać, kto co robi, jaki typ osoby czy zespołu wykonuje dane zadanie. Możemy przypisać członków po prostu do danego zadania, żeby wiedzieć, ponieważ wykorzystujemy takie tablice głównie do tego, żebyśmy mieli przestron, przestronne, przestrzenne, <laughs> dostępne do, dla wszystkich osób, żebyśmy widzieli, co tak naprawdę dana osoba robi, żebyśmy, jeżeli widzimy, że jakaś funkcjonalność nie działa, żebyśmy mogli podejść. Hej, dlaczego ta funkcjonalność nie działa? I żeby każda osoba, która ma dostęp do tego, bo cały zespół ma do tego dostęp, mogła zobaczyć, dobrze, to ta osoba coś zrobiła nie tak, więc teraz musimy coś zrobić, żeby, żeby zrealizować to zadanie poprawnie. Możemy też dodawać, edytować daty danego zadania, bo tworzenie dat, godzin czy terminów po prostu na dane zadanie jest kluczowe, bo jeżeli nie zrealizujemy danego zadania w określonym czasie, no to, no to możemy mieć problem. No i backlog Jiry. Mamy tutaj, już tak trochę przyspieszając, bo widzę, czas się trochę kończy, mamy tutaj przykładowy sprint, no to taki tygodniowy sprint. I mamy tutaj trzy rodzaje zgłoszeń akurat, jakieś tam zadanie, jakąś historyjkę użytkownika, czyli kto co potrzebuje zrobić, dlaczego. Oraz mamy jakiś tam problem, widocznie coś nie wyszło tak w logowaniu. I możemy też stworzyć epiki, czyli takie większe zbiory, takie większe zadanie, które trzeba będzie potem rozbić, żeby zadbać o to, żeby zostało zrealizowane.
No i tutaj, jeżeli klikniemy w dane zadanie, będziemy mieli też etykiety, no i różne inne przydatne rzeczy. Opis, będą na przykład przypisanie do, do jaki to był sprint, kto to zgłaszał i będzie ważny też opis, bo każde zadanie warto by było w sumie opisywać, gdyż no, jeżeli mamy tytuł błąd przy logowaniu, jaki błąd? Dlaczego ten błąd? Przy jakim wypadku zdarzył się ten błąd? No bo nie naprawimy tego, jeżeli dostaniemy tylko informację błąd. Jak optymalizować te procesy? Po, po zrealizowaniu sprintu, czyli tego czterotygodniowo max, cztery tygodnie max zbioru zadań, sprawdzamy wyniki. Czy nam udało się to zrealizować? Sprawdzamy, czy jeżeli używamy Kanbana, czy nie mamy problemu z tym, że dane zadania cały czas nam utykają w pro, in progress, czy cały czas je, są realizowane, ale nie potrafimy ich zakończyć. E, musimy też pomyśleć o tym, że po danym sprincie mamy coś takiego jak retrospektywa, e, czyli to takie spotkanie, gdzie mówimy sobie, ok, dobra, co zawiniło? Co zawiniło między nami w naszej relacji tutaj e, jako zespół, co mogliśmy zrobić lepiej. E, no i jeśli chodzi o postępy, mamy coś takiego jak e, takie techniki, e, jak wykresy spalenia, wykresy Gantta i e, regularne przeglądy i retrospektywy. Przeglądy to głównie już e, taki, takie spotkania, na którym skupimy się e, na tym, żeby, mm, żeby sprawdzić, jak wyglądają wyniki naszego, naszej pracy. I to są takie spotkania z akcjonariuszami. No tutaj jest wykres spalenia. To idealnie to tak naprawdę powinniśmy spędzać najwięcej czasu nad zadaniem na początku i to stopniowo ma spadać. Nie zawsze to jest idealne. Wykresy Gantta, które w ogóle są od lat pięćdziesiątych tak naprawdę realizowane, czyli jaki etap, na jaki etap poświęciliśmy ile czasu i może w tym, wiedząc te rzeczy, może okaże się, że ta rzecz powinna być, potrzebuje więcej osób do tego, może ta osoba po prostu, która była odpowiedzialna za ten etap, sobie nie radzi i powinniśmy skupić się bardziej na tym etapie. No i powinniśmy się komunikować i na przykład możemy używać takich narzędzi do tego jak Teams, Slack. Ja osobiście używam Discorda, nie chce mi się po prostu tworzyć kanałów na Slacku czy Teamsie. Discord jest dużo bardziej customizowalny i bardziej codzienny, większość z Was używa Discorda. Powinniśmy regularnie się spotykać i rozmawiać. Daily, które powinno trwać piętnaście minut, chociaż wiemy, że trwa pewnie dłużej, i rozmawiać o tym, co aktualnie musimy zrobić. I dokumentować, i udostępniać informacje. Informacja jest bardzo ważną walutą, zwłaszcza przy projektach. No i dziękuję i proszę o pytania.
Tak.
Ja mam pytanie, może nie tyle odnośnie do zarządzania zespołem, co twoich początków w gamedevie z perspektywy twórcy. Czy to miało początek w byciu odbiorcą? Czy była jakaś gra, która ci się bardzo podobała i chciałaś taką stworzyć? Czy może miałaś odruch, a ja bym to zrobiła lepiej?
To znaczy zasadniczo moją pierwszą grą, którą zrobiłam, to była moja gra na zaliczenie pracy inżynierskiej. I w sumie rok temu tutaj właśnie pojawiłam się na, na tej konferencji, bo chciałam właśnie się zapoznać z tym, jak tak naprawdę najlepiej zrealizować tę grę. I to była gra, która była skupiona na, na visual novelce tak naprawdę. I to jest gra, którą aktualnie robię również, bo to jest, to jest coś, co zawsze mnie kręciło. Gry dwa D, które są bardziej narracyjne. I tak naprawdę mm, teraz po prostu staram się zrobić lepszą wersję jednej takiej gry, którą uwielbiam najbardziej, nazywa się Backstage Pass. I to jest e, też gra visual novel, e, podobna do aktualnej gry, którą robię e, za, przy pomocy zespołu e, Akira z festiwalu Akira. E, I, e, I tak, i to jest inspirowane rzeczywiście tą grą. Ktoś jeszcze? Co tam?
Ja mam pytanie, e, według ciebie, e, jak te rzeczy, o których się, o których opowiadałaś, e, są ważne przy tym, jak zmienia się rozmiar zespołu? Dziękuję. Jak dochodzi więcej osób do zespołu, zespół jest większy, co jest bardziej ważne, a jak zespół się zmniejsza, jest kilkuosobowy, to co można sobie na przykład odpuścić?
Mhm. E, powiem szczerze, najbardziej to bym sobie pewnie odpuściła te, e, te wykresy, jeżeli to byłby mniejszy zespół, ale przy większym zespole ja jednak bym skupiła się na zrobieniu jakichś takich e, analiz większych, dlaczego co, coś poszło nie tak. E, no osobiście największym wyznacznikiem, przynajmniej dla mnie było, e, gdy realizowałam jakieś gry, to e, jeżeli był jakiś termin i zwracałam uwagę, że dana osoba sobie po prostu nie radzi. I to, to był najbardziej kluczowy element. I po prostu zwracałabym uwagę na to, że okej, skoro ona sobie nie radzi ciągle z, z tym, z tym zadaniem, to znaczy, że trzeba więcej osób do tego zadania. I na tym się, bym się skupiła. I to w sumie niezależnie od rozmiaru zespołu, ale zwłaszcza jeżeli to jest zespół, który ma mniej osób. No i po prostu jako menadżer też trzeba się przygotować na to, żeby po prostu e, zastąpić czasami tą osobę, pomóc jej, bo to też jest rola menadżera, żeby pomagać zrealizować ten projekt. To nie jest tylko zarządzanie, to też jest po prostu e, współpraca z tymi ludźmi.
E, Ja mam takie pytanie, bo mówiłaś, że zarówno Trello, jak i bodajże Asana chyba była wspomniana, e, Jira, e, obsługują do dziesięciu osób w przestrzeni roboczej.
Y, Jira. Tak.
Czy znasz jakieś narzędzia, które pozwalają większym teamem zarządzać e, w osób?
E, Z tego, co wiem, to jest chyba na GitHubie te, też możliwość e, takiego, mm, tak, takiego kanbana chyba, pseudo. E, I tam chyba nie ma ograniczenia. To musisz sobie sprawdzić po prostu przy swoim projekcie z tego, co, co widziałam.
A mogę w sumie odnośnie tego pytania jeszcze takiego ClickUp, bo my korzystamy z narzędzia teraz nowego właśnie ClickUp. I to jest bardzo podobne właśnie do Trello czy do Jiry, a jest darmowe i tam też nie ma jakby dużej limitu.
Mhm. No to możliwe. Ja po prostu używam tych narzędzi, więc o nich opowiedziałam, ale może rzeczywiście ten ClickUp będzie odpowiedni. Jeszcze tutaj było pytanie, słucham.
Um, daily stand-upy. Kiedyś był taki, kiedyś była taka mm, teoria, że nawet daily stand-upy można byłoby wywalić, że tak powiem, z takich spotkań codziennych, ponieważ e, już mam, dziękuję. E, ponieważ e, są przerwą w toku myślenia jakiegoś dewelopera, czyli taką no, złamaniem, że tak powiem, toku, tak?
Mhm.
In the zone.
E, Ja osobiście się z tym nie zgadzam, bo e, przynajmniej ja nie przewodzę jakiemuś wielkiemu zespołowi, bo to jest tam około piętnastu osób e, i to jest cały jakby zespół do robienia gry i codzienne sprawdzanie tak naprawdę jak tam u danej osoby, przynajmniej mi się sprawdziło. Mi się sprawdziło, bo po prostu mam kontakt, wiem, co się dzieje i nie ma niedopowiedzeń. Przynajmniej z taką osobą wiem, że codziennie pytam, co tam u ciebie, czy mogę ci w czymś pomóc, mogę oddelegować jakieś zadania i no nikt nie narzeka na razie.
Nie narzeka. A czy, czy w takim razie takie daily, daily stand-upy y, robione są na początku dnia, na koniec?
Na początku.
Na początku.
Tak.
I z każdym indywidualnie, czy, ta, czy, czy spotykacie się w grupie?
Indywidualnie, bo zwykle jeżeli na przykład jest to jakaś osoba, która, której wiem, że mogę powierzyć jakieś zadanie, bo to też nie jest tak, że z każdą osobą indywidualnie jakby spotykam się, po prostu napiszę jakąś wiadomość, co tam u ciebie. To nie jest tak, że to jest spotkanie takie face to face, tylko wiadomość, ale to też jest znaczące.
Czyli, czyli, czyli to nie jest, nie jest tak, że daily musi być koniecznie spotkaniem fizycznym, ale wystarczy, że może do kogoś napiszemy, ten ktoś do nas odpisze i to już jest zaliczane jako daily stand-up.
Mhm. Tak. Tak, moim zdaniem tak. Po prostu chodzi o, o utrzymanie tego kontaktu i sprawdzanie, czy na pewno y, nie ma problemów y, właśnie w, w rozwiązaniu tego zadania, bo uważam, że ten kontakt jest znaczący w każdym projekcie. Dobra, to bardzo dziękuję. A, dobra, jeszcze. <laughs> Czy ja mogę?
Ostatnie, ostatnie.
Dobra, słucham.
E, Mówiłaś o Scrumie i o Kanbanie jako jakby metodologiach pracy i one zakładają, że mamy jakiś przepływ informacji, że codziennie się na przykład spotykamy, mówimy sobie, co robimy, co, czy coś nowego zrobiło i tak dalej.
Mhm.
Co w sytuacji, kiedy tego przepływu informacji nie ma, bo na przykład po prostu Jest mniej spotkań, pracujemy ponad zespołem na przykład i po prostu nie możemy się codziennie spotykać. Czy te, te metody mogą działać? Czy może jest coś innego, co mogłoby zastąpić przykładowo taką
Osobiście uważam, że nie ma czegoś takiego jak czysty Scrum i zresztą też z innymi osobami, które pracują jakby jako Scrum Master, też mówiły, że nie ma czegoś takiego jak czysty Scrum. To naprawdę zależy od zespołu i myślę, że to tak jak tutaj mówię, ja tro, trochę robię też takie nie, niezwykłe takie daily, gdzie, że, gdzie spotykamy się na piętnaście minut z zespołem, tylko piszę wiadomości i myślę, że to naprawdę jest do dogadania z zespołem. Jeżeli to działa dla zespołu, to działa. To, to są tylko w sumie wskazówki, ale tak naprawdę jeżeli to pomoże, żeby były te spotkania, to super. A jeżeli nie muszą być, to nie muszą być. Jeżeli projekt będzie zrealizowany, to to jest najważniejsze. Dobra, dziękuję bardzo Wam wszystkim.